Hej, witam was serdecznie. Ja nazywam się Orzeszek Games i dzisiaj zagramy DayZ Mod na Garry's Modzie. I powiem wam, że będzie się działo, bo jest niezła mapka i niezły serwer. Jak na razie. <laughs> Dobra. W tym budynku nic nie ma. Uuu, zombie, zombie. Nie zbliżać się. Hmm, no dobra, na mapie gdzie jesteśmy? Na mapie jesteśmy tutaj. Ulala. No nie, jakiś dwóch kolesi. Nie, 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 oni, oni, oni mnie zabiją. Nie, ja tam nie idę. Ja takie coś się jebie. Eee, tam jest chyba, jak pamiętam, to jest farma. Musi teraz lać ten deszcz pojebany. Na ekranie, że jak śnieg by był. <laughs> No kurwa. Aha, jestem mądrzejszy. Broń, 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 nie kurwa jedzenie. Idź pan w chuj. Pij. Pij. O kurwa, nie chcę chlać jebany. Nie, ja na pewno zginę, ja na pewno zginę, ja tu na pewno zginę. Kurwa, jeszcze... Jeszcze amunicji nie ma tu. Hmm. O nie, tramwaj, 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 czy to pociąg chuj wie, ale idziemy tam. Pojedziemy do safe zone'u i zobaczymy, czy będą jakieś ekwipunki. Ekwi, ele, ekwipunek. No żeż kurwa. O, o. No nie, no nie. O kurwa. O, udało się, udało się, udało się. Ui. Dobra, okej, dotarliśmy do safe zone'u. I teraz zobaczymy, co mam teraz w banku. I może jakoś bronię, czy nie? Czy będą... Kurwa, przejść przez to gówno. Jestem ciekawy, czy są moje ekwipunki. Będę się cieszył, jak tak. Um, kurwa, tylko nóż. Naprawdę.
Tylko nóż i jakieś gówno same. Eee, chujnie. O, nie ma deszczu, będzie lepiej. Mm. Nie, co ja zrobiłem? Mogę się napić teraz? Kombina, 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 gdzie tu combine, combine, kurwa. A, a, takie jaja. Takie buty. Tak trzeba było zrobić. Dobra, idziemy stąd. Yy, czapkę ma. Czapkę, czapaję będę mógł nosić. O, też chcę czapaję. Kurwiają mnie te dźwięki i wkurwia mnie ten koleś za mną, który biegnie. Mnie w... Um, kurwa, do ręki włóż. O. Zamknij drzwi. Ej, kurwa, tak pusto tu wszystko? Kurwa, bieda ten, ten, biedny ten serwer, jak w chuj ty. E, zobaczymy tutaj. Halo, dzień dobry. A kuku, a kuku. Nie, nikogo nie ma u góry. O, łom, nie, łomu nie chcę, nie lubię łomu. O, co, co to za winda? Głośna ta winda, że własnych myśli nie słyszę. Mhm. O, będzie cienko, będzie cienko. Nic tu nie ma. O lala, bieda. O, o, o. It. Jak to dedłem? Jak to możliwe? Zjadłem tylko jebany ryż. Chyba Bóg gry, tak mi się zdaje. Raczej serwera. Czemu ja dedłem? Już nie wiem tego świństwa. I kurwa nóż straciłem. Okej, dobra, powstałem na nowo i, i dobra, jestem blisko. Pójdę po swój towar, ty wypierdalaj, ja cię nie lubię, nie kocham cię, e, dobra, mniejsza i, i spadaj. No, otwórz, otwórz, koleś, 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 koleś. Windo, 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 włącz, włącz. Szybciej, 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 szybciej. Zamknij się. No kurde. A. No nie. Nie.
Kurwa, popsuł windę. No kurde, to nie to. Kurwa, moja winda. Chodź ty kurwa, dawaj moją windę. A czemu ta winda nie działa tak jak ja duszę ten guzik głupi? No. No. No co za kutasy tutaj, kurwa. Eee. Zaruchają cię nożem. O, pójdę sobie po medykamenty, zobaczymy co tu... No nie! Następny z nożem. Fucking noob. Fucking noob. Kurwa, chuju jebany. To co za kurwy tu.
Suka sin. Kurwa, kurwa. Ah, hello.
Rosja naćpany. Piździ wieje i chuja z tego mam, jak nie mam nic. Jeszcze jakiś chuj mnie goni, kurde. Zobaczymy tam u góry co tam jest. Cześć drabinko, co tam? O. Łazimy, łazimy, łazimy i co tu mamy? Dzień dobry, jakiś broń. Kurwa, piwo ci. Nie chcę piwa. Coś ja tam miałem, coś ja podniosłem, coś ja tu podniosłem, co ja, kurwa. Oj. O! Ktoś tu dednął, kto? Halo, co to, kurwa, melony. A nie, ciebie nie lubię. O. Dobrze, że mam tą latarkę, coś... Uh-huh. O, <laughs> jestem lepszy, <laughs> drzwiami się rozjebałem, <laughs> Noob. Od dziesięciu minut, kurwa, szukam jakiejś zjebanej broni. O. Halo, dzień dobry. Czy jest coś, coś tu dobrego?
<laughs> Nie strasz mnie tak więcej, co? <laughs> To to nie było śmieszne. <laughs> Ty chuju jeden, ty. O! No nie wchodź ty, bo cię... Ej, buta mam. Haha, drzwi cię rozwaliły. I co? I co? I kto jest lepszy? Dobra. Co mogę z butem zrobić? A co, co mogę zjeść? Nie chcę. Nie będziemy jeść buta ani tej, tej hula hula, bo nie wiem, co się stanie, to chyba dednę. To jak sobie ryżem. <gasps> Kurwa, myślałem, że to kurwa czwórka. Ja jestem ślepy. Wiesz to. Jak jest. Pilsy to święta rzecz i bierz to. Dzięki. <gasps> Piciu bierz, piciu bierz. A ja chcę broń jakąś, czy coś, mleko też. Alkohol. Oj, kocham takie pingi na tym serwerze, to jest masakra. Oj, kogoś słyszę, kogoś słyszę. Oj. Mnie już nie ma, mnie już nie ma, mnie już nie ma. Ty mnie nie widziałeś. Otwórz się. O, dziękuję. Hmm. Były bronie. Tu zawsze były bronie. I co? Same krzaki i woda. Tu zawsze był Glock, tu zawsze były naboje. Kurwa, jak tam się dostanę teraz na górę? O. O. <laughs> Czuję się trochę jak w Silent Hill. Taki dźwięk. Znaczy szum wiatru. U. <gasps> Naboje i but. Cześć but. A zamknę cię, żebym słyszał, jak ktoś wchodzi. Oj, kościół nie było. Że jak były naboje, u, to zawsze coś. Zawsze coś.
Tego chyba nie można pić, ale dobra. Rewolwer, rewolwer, zawsze o tym jak marzyłem. Dobra, czekaj teraz. E, o. O, jakie przybliżenie, o. Na chuj mi rewolwer, jak nie mam. <laughs> Nie ma naboi. Będę symulował. Stój, kurwa, bo cię zastrzelę. <laughs> Ślepakami. O, dobra, dalej idziemy. Zobaczymy, co jest dalej, żeby coś znaleźć. Dawaj, chcę broń. A raczej mam broń, tylko jakieś tam amunicję czy coś. O, bo ja tu długo nie przeżyję na tym serwerze. <gasps> Naboje, ale kurde, do shotguna to są? Hmm. Nie, nie, nienawidzę. Drabinek! Uff. Zjebane drabinki. No i tak się długo nie nacieszę, ale już... O, tu mogę cię mieć? O. O, ale... Kurwa. O, o, o. Tylko naboje, teraz szukaj naboje. O, jak będę się cieszył, jak będą naboje do tego. Ja z tym pójdę od razu do banku. Kurde, to jest święta rzecz. O, naboje, naboje, jest! Będę żył. Będę żył. Od razu kogo, kogoś spotkam, od razu główka, bez litości.